Trzeci dzień Mistrzostw Europy w olimpijskiej klasie RS:X w Portugalii za nami. To był dobry dzień dla mnie, kolejny już, więc jestem bardzo zadowolony z tego dnia. Mi w ostatnim wyścigu może troszeczkę zabrakło tam, nie wiem, szczęścia, bo byłem trzeci, ja dojechałem na szóstym miejscu, więc szkoda, ale w poprzednich wyścigach gdzieś tam zyskiwałem, więc można tak powiedzieć, że wyszło na zero. Ciągle jestem na czwartym miejscu. Umacniam się na tej pozycji czwartej, za mną zawodnicy zaczynają już zdobywać coraz więcej punktów, więc ta przewaga rośnie. No i jest tak naprawdę cały czas dobra pozycja do ataku do pierwszej trójki. Przed nami jeszcze wyścig, jeszcze jeden dzień finałowy z trzema wyścigami, czyli jutro i potem w sobotę Meda Race, więc trzymajcie kciuki. A oczywiście Radek jest też piąty cały czas, jesteśmy ex aequo. Po wczorajszym dniu nic się nie zmieniło, mamy tyle samo punktów i jesteśmy na czwartym, piątym miejscu, więc no, walczymy dalej. Pozdrawiam, Piotr Myszka.